Cześć, tu Wicka Mateusz, Mindset Marketingowca. W tym filmie podam Ci trzy rzeczy, które zauważyłem u Rafała Mazura z Zen Jaskiniowca, które świadczą o tym, jak mentalnie podchodzi do biznesu. Na początku Cię jeszcze uprzedzę, że w tym, jak i w kolejnych moich filmach mogę używać sporo słów niecenzuralnych, więc jeśli nie odpowiada Ci taki styl, to po prostu wyłącz ten film. Jeśli chodzi o kwestię mindsetu, to nikogo Ci tak nie polecę jak Zen Jaskiniowca. Kupuj jego programy bez zastanawiania się, a naprawdę podziękujesz mi za jakiś czas. Dobra, lecimy z pierwszą rzeczą, która właśnie świadczy o jego mentalu. W jednym ze swoich płatnych programów, a konkretnie w programie Być i Mieć, wspominał, że jak wykonuje jakieś zadanie, ale zaczyna się rozpraszać, czyli na przykład wchodzi do internetu i przegląda jakieś wiadomości, to zadaje sobie takie pytanie: tworzę czy reaguję? Lub kim jestem, a kim powinienem być? I teraz o co chodzi? Patrz, jeśli zadasz sobie takie pytanie, kim jestem, no to uświadamiasz sobie, no jestem gościem, który się teraz rozprasza i nie skupia się na danej pracy. A potem, a kim powinienem być? No powinieneś być gościem, który ma się sfokusować, który jest sfokusowany i wykonuje to, co jest do zrobienia. I patrz, i takie zadanie sobie, wiesz, tego pytania tworzę czy reaguję lub kim jestem, a kim powinienem być, automatycznie przełącza twój poziom bycia. Z tego niskiego, w którym się rozpraszasz, nie robisz tego, co trzeba, na ten najwyższy poziom gościa, który jest sfokusowany. Dobra, lecimy z drugą rzeczą, którą właśnie zauważyłem u niego. Nie ma co ukrywać, gościu naprawdę sporo osiągnął, jeśli chodzi o projekt Zen Jaskiniowca, ale też ma inne biznesy, więc tutaj też pewnie sporo zrobił dobrej roboty. Zadam Ci pytanie, jak myślisz, co jest takim sekretem, że tak mu to wyszło, że naprawdę zrobił no świetny projekt. Słuchaj, jego klienci mają zajebiste efekty. No gościu po prostu robi świetną robotę, a marketing przez to sam się nakręca. No wiesz, jedna osoba poleca drugiej i tak to już leci. Więc zastanów się, jak to możesz przełożyć na swój biznes. A jak możesz przełożyć? Codziennie zadając sobie pytanie, jak mogę robić lepsze efekty dla swoich klientów? Jak mogę robić lepszą robotę dla nich, tak żeby byli zadowoleni, tak żeby mnie polecali. I z takim poziomem bycia, z takim mentalem, gdzie będziesz sfokusowany na tym, jak robić lepsze efekty u swoich klientów, no to po prostu no, szybciej osiągniesz swoje cele, bo po prostu będzie o tobie głośno. Ten gościu robi świetną robotę, no polecam ci go, napisz do niego. Na takiej zasadzie to będzie działać, tak jak to działa u Mazura. Wiesz, tam ludzie na Instagramie udostępniają relacje, jak przerabiają em, jego programy płatne, które zakupili, jakie mają efekty. Albo ludzie, wiesz, piszą ile, bo tam ma też taki program granie w odchudzanie, to ludzie piszą, że tam dwadzieścia kilogramów, nie, schudli. I to świadczy o tym, jak to wszystko działa, co on robi, nie, co wykłada, tą wiedzę i tak dalej. Dobra, teraz trzecia rzecz, która e, świadczy o, o tym, jaki ma mindset. I to mnie, powiem Ci, najbardziej zainspirowało, bo powiem Ci, że w jednym, raczej w programie Bezwstyd, jego płatny produkt, wspominał proces tworzenia właśnie tego produktu. Nie kierował się perfekcjonizmem przy tworzeniu jego, tylko skupiał się na działaniu i przytoczę jego słowa. Właśnie Wiesz, fragment z tego, z tego programu. Ja zresztą też ten produkt mógłbym nagrywać wiele dni i usuwać wszelkie potknięcia, błędy, które no, bez wątpienia już się pojawiły i jeszcze się pojawią, ale nie o to chodzi. No właśnie, nie chodzi o ten perfekcjonizm, tylko chodzi o jak najszybsze działanie, o zrobienie tego, co trzeba, a nie wieczne analizowanie, czy to, czy projekt, który wykonujesz, no tutaj trzeba jeszcze to poprawić, a jeszcze się zastanowię, jeszcze kilka dni poczekam, pomyślę i wiesz, ty, ty możesz myśleć, zastanawiać się, dopieszczać to, a robota nadal nie jest wykonana, więc chodzi o to, żebyś działał, a nie za dużo myślał i skupiał się na tych detalach. Dobra, w kolejnych filmach będę analizować podejście i mindset innych znanych speców ze świata biznesu, marketingu i tak dalej, więc trzymaj się, zainspiruj się tym, co ci powiedziałem. No i oczywiście polecam ci jak najbardziej Rafała Mazura, no bo po prostu odmieni twoje życie, jak odmienił moje. Trzymaj się, widzimy się w kolejnym filmie.